Powiedzieć, że Red Dead Redemption dwa jest dobrą grą, to tak jakby nie powiedzieć nic. Nie odkryję też Ameryki spod kapelusza stwierdzając, że warto się zapoznać z tym tytułem. Jednak dla mnie osobiście przygoda z tą grą nie była zawsze tak oczywista i klarowna. Bynajmniej. Byłem na nocnej premierze Red Dead Redemption dwa w Gdańsku i grę odpaliłem na P S cztery od razu, gdy wróciłem do domu. No i był to, nazwijmy, falstart mojej przygody w butach kowboja. Po kilku godzinach gry tytuł mnie znudził i sprawił, że porzuciłem na dobre rozległe prerie Dzikiego Zachodu. Jednak to, co nadeszło po przeszło dwóch latach od premiery, zupełnie zmieniło moje myślenie na temat tej gry i dokonało niemałej dekonstrukcji czy też redefinicji we mnie pojęcia gry z otwartą strukturą świata. Oto słów parę o tym wspaniałym sandboxie.
You want some too, huh? Come on, pretty boy. Pretty boy? You're kidding me. Pretty boy? Come on, let's see it.
Po pierwsze i po ostatnie imersja, kochani. To, jaką imersję generuje Red Dead Redemption dwa, jest po prostu niesłychane. Zacznijmy od tego, że w grze musimy jeść, spać, myć się, czyścić broń, skurować upolowaną zwierzynę i tak dalej. Dodajmy, że za każdą z tych czynności ukrywają się animacje, których nie możemy pomijać. Ale wiecie co? Piękno tego tytułu polega na tym, że nie chce się ich pomijać. Dzięki tym zabiegom więź łącząca nas z ekranem jest niesamowicie potęgowana. W pewnym momencie utożsamiamy się na tyle z odgrywaną przez nas postacią, że znikają wszelkie granice. Ja na przykład tak byłem związany z moim pierwszym w grze koniem, że gdy później miałem go zamienić na upolowanego białego Araba, to czułem pewien smutek i wpływał na to fakt nie tylko przeżytych przez nas wspólnych przygód, ale również tego, że karmiłem swojego wierzchowca, czesałem i dbałem o niego. W grze te wszystkie rzeczy nie tylko musimy wykonywać, ale też generują one pewien osobliwy poziom imersji łączący nas z odgrywaną przez nas postacią i wszystkimi innymi postaciami oraz elementami, z którymi wchodzimy w interakcję podczas przygody z tytułem. Z jednej strony jest to coś nowego w grach z otwartym światem, z drugiej natomiast nie do końca. Pamiętacie Skyrim? Wyszedł jeszcze na długo przed Red Dead Redemption dwa jeden mod do Skyrima o nazwie Frostfall, który wzbogacał podstawkę o pewien element survivalowy.
W nim również musieliśmy jeść, pić czy odziewać się w szaty przed mrozem i rozpalać ogniska. Były nawet animacje, podczas których nasza postać zbierała chrust i rozpalała ogień. Więc choć Red Dead Redemption dwa nie jest pierwszym tytułem, który na bazie takich elementów tworzy swoją imersyjną układankę, to z pewnością robi to z o wiele większym rozmachem. A jakże? Gdy wybieramy się gdzieś w odosobnione rejony na polowanie, to nie udajemy się po prostu z miejsca A do B i zabijamy jakiegoś zwierza, a później za pomocą szybkiej podróży wracamy do miasta. Tutaj wyruszając, zaopatrujemy się w prowiant i amunicję, podczas podróży rozbijamy obóz, namiot i szykujemy jedzenie, popijamy kubkiem kawy, ucinamy drzemkę, rano zwijamy obóz, następnie wcielamy się w myśliwego i tropimy zwierzynę. Jak już ją wytropimy i upolujemy, to musimy ją oskurować i jej skórę położyć na konia i wrócić do miasta. Cała ta podróż i polowanie jest pewnym rytuałem, jest czymś więcej niż dotychczas przyzwyczaiły nas gry. Ja nieraz wspominałem o swoim złym początku z tym dziełem Rockstara. Naprawdę czekałem na ten tytuł i rzeczywiście chciałem, by to była wspaniała gra, a jednak dla mnie nie była taką z początku. Jednak teraz, po ponad dwóch latach przerwy, Red Dead Redemption dwa mnie wystrzelił z kapci. Zastanawiałem się, dlaczego od pierwszej chwili nie stałem się jego wyznawcą i wydaje mi się, moi drodzy, że do tej gry trzeba mieć po prostu odpowiednie podejście. To nie jest G T A pięć i to nie jest gra z tysiącem oskryptowanych scen, żywcem wyjętych z kina akcji. To nie jest liniowy tytuł. Posiada on swoją głębię i rozwija się jak kwiat róży, demonstrując swoje wszystkie warstwy jedna po drugiej, tworząc przepiękny kwiatostan, wciągający nas w same centrum swojej istoty. Do tej gry trzeba mieć nastrój. Nie jest ona ani bombastyczna, ani przebojowa czy szybka. Owszem, bywają elementy widowiskowe i epickie strzelaniny, ale w przeważającej części twórcy stworzyli nam tu świat, którym ma nas bawić samo przebywanie w nim. W pewnym sensie gra ta dąży do realizmu, co nie od razu przyjąłem z dobrodziejstwem inwentarza. Nie jestem fanem symulacji w grach, a z początku zdawało mi się, że gra jest takim symulatorem życia kowboja. Nic bardziej mylnego. Gra posiada przewspaniałą fabułę i zdaje się, że ta cała epicka historia, od której łezka w oku się zakręci niejednemu twardzielowi, jest tu osią nadrzędną, wokół której wirują pomniejsze rzeczy i aktywności poboczne. To w ogóle zastanawiające, że Rockstar tworzy tak ogromny świat, jednocześnie rezygnując z tego, do czego przyzwyczaiły nas komercyjne sandboxy, czyli przystępnej, szybkiej podróży, a także jaskrawych, przepięknych kolorów lokacji na rzecz tych spranych i wytartych. Ale cała ta opowieść jest o nieuchronnym dążeniu na skraj przepaści i upadku ideałów Starego Świata. Twórcy stawiają tu wiele ważnych dorosłych pytań, takich czy cywilizacja niesie ze sobą szczęście, czy dzięki rozwojowi świata czujemy się tak naprawdę szczęśliwsi, Czy po prostu dążymy do samounicestwienia? I choć miejscami tempo gry zdaje się być wolne, to specjalnie jesteśmy w nie uwikłani, by poczuć tą responsywność, to co odeszło i nigdy już nie powróci. I na tym polega piękno produkcji Rockstara.